Hej, nagrywam ten filmik dosyć spontanicznie, ale nie jestem w stanie wyrazić swojego oburzenia. Pan sekretarz wojny Ameryki, Pete Hegseth, nie wiem, czy dobrze wymawiam to nazwisko, powiedział takie bzdury, które są po prostu toksyczne, nie można tego nazwać inaczej. Powiedział, że osoby w wojsku to nie mogą mieć bród, one nie mogą wyglądać, jak są. Uważa, że brody to są w ogóle B i ich nie można mieć. Generalnie on ma problem z osobami transpłciowymi. Jakby mi się wydaje, że jakby to w wojsku zupełnie nie ma znaczenia, jaką ktoś ma płeć. W sensie, no jakby wymagania od wszystkich są takie same, więc co ty masz, człowieku, do tego, że ktoś chce się ubiera w taki sposób, czy że ma orientację taką, jaką chce. On obrażał tych ludzi. W ogóle on mówił, że zmiany klimatu są nieprawdziwe. To był po prostu taki spis konserwatywnego gówna wylanego na dobrą sprawę amerykańską armię i na amerykańskich generałów. Po prostu nie mam po prostu słów na to. To jest po prostu szkodliwe. Tego nie można akceptować. Nie mam słów. To jest po prostu skandal i trzeba Trumpa i tego Pita krytykować i to mocno za to, co oni wygadują, bo wygadują totalne bzdury, które nie mają żadnego punktu stycznego z prawdą i które po prostu nie mają sensu. Dobra, wpadajcie na Discorda, tam macie linki do wszystkich mediów społecznościowych, a to możecie też podyskutować, zobaczyć nasz program i poczytać ogłoszenie. Dobra, pa.